Tak jak się zmienia P R, zmienia się też Kongres P R, choć pewne tematy pozostają bez zmian. Cały czas zastanawiamy się nad efektywnością P R-u, nad tym, jak ją mierzyć, jaka jest nasza etyka, czy powinniśmy ten czarny P R uprawiać, czy go nie uprawiać. Niewątpliwie ten kongres, e, odbywa się w cieniu ostatnich wydarzeń. Bardzo dużo mamy tematów, które są związane z ostatnimi wydarzeniami w Polsce, ale też wydarzeniami, które się z tym wiążą światowym. E, no myślę, że jest znacznie bardziej stonowany i też bardziej refleksyjny. Bardzo dużo mówimy na przykład o kampanii wyborczej. Ta kampania wyborcza czeka na nas, czeka nas właściwie już za kilka dni. Więc, e, no, ta tematyka jest, e, dokładnie dostosowana do tych trendów, które się dzieją. Bardzo dużo mówimy też o tym, żeby być profesjonalnym w P R-ze i żeby móc udowodnić naszym klientom, ale też innym odbiorcom komunikatów, że potrafimy pracować profesjonalnie.
Jednym z takich trendów podstawowych to jest oczywiście funkcjonowanie w internecie, w social media, cała ta mm, sfera, której my wszyscy się uczymy i to nie tylko w Polsce, ale i na całym świecie. Sfera, która będzie dominowała w komunikacji w następnych latach. Jednocześnie też nie, nie stracono chyba tego wątku, nazwijmy to P R-u naziemnego, czyli tych klasycznych działań, które my prowadzimy od lat na rzecz naszych klientów, media relations, obsługi sytuacji kryzysowych, e, przygotowania eventów, tej całej sfery organizacyjno-medialno-marketingowej, która również jest oczywiście bardzo ważna, ponieważ każdego dnia jesteśmy zobligowani tego typu działania przygotowywać.
Trend polegający na nawiązywaniu komunikacji z rzeszami klientów i interakcji z klientami. Tak z punktu widzenia w, przede wszystkim firm, myślę, że to jest podstawa właśnie takie serwisy społecznościowe, blogi i, i komunikowanie się z liderami opinii, z klientami bezpośrednio. To jest coś, co myślę ma, ma przyszłość, ale wymaga też bardzo wiele wysiłku ze strony firm.
Cieszy to, że P R jest oglądany na tym kongresie z bardzo różnych perspektyw. To znaczy z jednej strony mamy ogląd typowo branżowy, ogląd praktyków, z drugiej strony jest ogląd naukowy, teoretyczny i oczywiście też na przykład piękne napomnienia profesora Olendzkiego, w związku z czym i taka eklektyczna formuła tego kongresu myślę, że się sprawdza.
No i oczywiście kontakty towarzyskie nieocenione, możliwość, e, spotkania naprawdę najważniejszych ludzi w polskim P R-ze.
Za nami dziewiąty Kongres Public Relations. Co prawda dziewiąty, ale to już dziesiąte przedsięwzięcie, które odbyło się w murach Wyższej Szkoły Informatyki i Zarządzania w Rzeszowie. To przedsięwzięcie to nie tylko przyjeżdżający systematycznie goście, to ludzie, którzy chcą zdobywać wiedzę i poszerzać swoją wiedzę z zakresu public relations. To wydarzenie, które ma również wiele innych istotnych atutów, cyfr, którymi można je opisać.
Po pierwsze, tysiące stron publikacji. Po drugie, setki prezentacji. Po trzecie, wiele projektów badawczych, które co roku prezentowane są podczas kongresu. Przed nami dziesiąty. Mam nadzieję, również interesujący. Mam nadzieję, również skupiający tak wielu chcących uczyć się i doskonalić, aby później móc to wdrażać w swoich korporacjach, organizacjach.